Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony The Dawid Games, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale e, z serii, o którą nazwę już wybrałem, z, będzie to nazwa Rolnik z Brzozówki. Pozdrawiam tutaj te osoby, które to napisały, e, zasugerowały tą nazwę, e, bardzo mi się spodobała, więc postanowiłem, że e, zostanie Rolnik z Brzozówki. Co się tutaj u nas wydarzyło jeszcze? E, mamy tak. E, powstały pewne zmiany, takie jak już mówiłem wcześniej. Wymieniliśmy se kombajn, stwierdziłem, że ten jednak Fortschritt to jest zepsuty na tyle, że no nie chcę wam pokazywać go na odcinku i wymieniliśmy sobie na e, Bizona Giganta i wraz tutaj do niego jest wiadomo header. E, pojemność chyba on ma pięć sto, tamten miał pięć i pół, a header tamten miał pięć siedem, ten ma pięć dwa, e, więc nie jest aż tak tragedia, nie zeszliśmy, ale Bizon naprawdę e, mega fajny. Co się jeszcze zmieniło? To się jeszcze zmieniło, że wymieniłem talerzówkę, bo e, ponieważ wam pokazuję, e, talerzowałem sobie to pole e, i wam wrzucę teraz nagranie, bo zrobiłem specjalne nagranie, co tamta talerzówka odwalała. Więc macie teraz nagranie, widzieliście, e, co ona odwalała, więc dlatego sobie zmieniłem. Tamta miała, e, jak dobrze pamiętam, trzy, trzy metry chyba, a ta ma trzy i pół. E, albo tamta miała trzy i pół, nie, tamta miała trzy i pół, ta ma cztery. Tak, e, więc tak się zmieniło. No ale dobra, bez zbędnego gadania, w dzisiejszym odcinku ostatni odcinek ze żniw, bo pszenicę sobie poza odcinkiem skosiłem, a dzisiaj sobie wjeżdżamy sobie w ten rzepak, ten rzepak, ten rzepak oraz rzepak na polu numer cztery. No i jeszcze jak starczy nam wiadomo czasu, to sobie przyjedziemy i zaczniemy prasować. Tutaj sobie pszeniczkę skosiłem na tych naszych polach, czekajcie, tu jest ten wjazd. O, tu sobie skosiłem, widzicie, taki w miarę szeroki pokos jest po bizonie, więc no nie wiem, zobaczymy jak prasa będzie dawała radę. No i tutaj jeszcze jest pszenica skoszona. Pszenicy nam dało idealnie chyba na tą naszą dużą przyczepę, czyli tam było dwanaście dziewięćset, coś takiego, podejdźmy do silosu. Tak, dwanaście dziewięćset dwanaście. Jeżeli rzepaka będzie więcej, no to oczywiście sobie przesypiemy. Wsiadamy do Zetora, jedziemy zawieźć header. Pięknie, ładnie, dajemy sobie dwójeczkę i pomalutku wyjeżdżamy. Bizon wiadomo jak to bizon, strasznie głośny, no ale tak już musi być. Jednak to jest bizon, więc e, tyle. Ciśniemy, na naszym polu się teraz rozłożymy już bez problemu. Ogólnie teraz mam z, już z, na moje shadery, w sensie jej oświetlenie, bo na poprzednim odcinku się kapłem dopiero jak skończyłem, mówię, że nie, nie wgrałem sobie ich, więc y, dlatego właśnie e, ich nie było, ale na tym odcinku e, już one e, są.
Dobra, e, zatrzymujemy się, bieg wyłączamy, gasimy e, i lecimy sobie do kombajnu. Lecimy sobie tu pięknie, ładnie. Odpalamy tego bizona, ale on naprawdę wam powiem, że głośny jest i to masakrycznie. Na pewno jak będziemy se kosić, no to ściszę te dźwięki, no bo nie powiem, że są, jest dosyć głośny ten bizon. Nawet jeżeli nawet jest głośniejszy chyba od tego mojego, co mam na od starości. Więc yy, tak to bywa. Zobaczymy, jak ten rzepak będzie plonował. Zobaczymy, czy w ogóle by był sens siać. Niby mam pięć hektarów, a jakoś tych pól mam mało. Jakoś tak na razie plonów to dużo nie ma z nich, więc zobaczymy. Dajemy sobie tak, na, na maksa do przodu, na maksa do góry. E, pięknie, ładnie. Wjeżdżamy, otwieramy sobie zbiornik. Pięknie. Obstawiam, że to wszystko to wejdzie prawie, że ja w jeden zbiornik, no ale dodałem sobie ten kurz. Zobaczycie w ogóle, jak to wygląda. To chyba na... E, nie, na dwadzieścia. Dobra, możemy se ruszać. Teraz jest chyba ustawione na sieczkę, z tego co pamiętam. Dobra. Pięknie wjechaliśmy i zobaczymy, jak to będzie szło. Dobra, wjazdunia. Kurz się ustawił? Nie, muszę jeszcze ustawić, bo się coś zepsuł. Ogólnie też możecie mi napisać, bo nie wiem, czy e, da się tu ustawić kurz z e, header do zboża. Damy sobie na sto sześćdziesiąt i combine damy sobie też na sto sześćdziesiąt, dobra. E, czy da się tutaj ustawić e, dym, albo jest jakiś mod na dym e, z komina, bo widziałem wam, powiem u Mafia Solca na odcinku, że u niego ta szóstka tak fajnie dymiła i on właśnie wspominał o tym dymie, tylko że nie wiem, czy jest to w tym modzie, bo ja tego nie mogłem znaleźć za chwilę, więc nie wiem. Czemu tak? A, bo tu trzeba teraz dać to. O, i teraz będzie fajniejszy dym. O, teraz mamy piękny dymek, damy jeszcze więcej se nawet. No i teraz to ładnie wygląda. Można sobie cisnąć. Teraz się pięknie za nami kurzy, header też widzicie, tu pięknie nam kurzy, piękne dźwięki. Tu trochę dobrze jest, trochę możemy zwolnić te motowidła. O, można zwolnić, tu trochę ciemno pod naszą, e, pod naszymi krzaczkami, ale jakoś damy radę, to się zakurzyło także. Rany boskie. Tonę w jedną stronę prawie, raz z poprzeczniakiem, nie ma tragedii, nie ma szału, ale yy, nie powiem, że jest mega dobrze, bo to w sumie pole też nie jest długie, no ale mogło być lepiej. Po prostu i tyle. Dobra, pięknie, ładnie sobie teraz wycofujemy, bierzemy. Myślę, że następny odcinek to będzie akcja kukurydza, bo mam tą kukurydzę, no i trzeba ją skosić, więc postaram się tutaj chłopaków ogarnąć, żeby była. Na pewno będę musiał ogarnąć jeszcze jakąś samozbierającą, albo zobaczyć, czy na nasz rozrzutnik się da sypać, bo ale chyba się nie da. Z tego, co mi się wydaje, to chyba się nie da, więc yy, Będzie trzeba ogarnąć jakąś samozbierającą sieczkarnię i, e, i będziemy sobie lecieli z tym. Bo, bo, bo fajnie by było taką akcję w trzech nagrać. Tak jak u Matiego widzieliście e, z Elm, Elm Creeka on miał, e, no to u mnie akurat na tej serii myślę, że e, też będzie trzeba coś podobnego e, nagrać. Dobra. Nie no, myślę, że ty w jeden zbiornik tego nie zmieszczę, tych dwóch pól, ale tu będzie tak z sześć ton maksymalnie, później jeszcze ta czwórka. No to więcej y, na pewno pszenicy nie będzie, więcej rzepaku nie będzie niż pszenicy, więc będziemy mogli sobie ten rzepak e, wysypać całkowicie e, gdzie indziej. Dobra, damy sobie motowidła z taką prędkością mniej więcej, trochę je opuścimy. Nie wiem, myślę, że taka prędkość jest idealna dla motowidł. Nie mają, ani nie są za wolno, ani nie są za szybko, tak mi się e, wydaje. Chociaż no, może trochę jeszcze wolniej. O, tak może będzie idealnie. Bizon też, widzicie, nie opuszcza idealnie na dół, no ale już e, kosi, kosi, to najważniejsze wam powiem. E, muszę jeszcze tylko dodać sobie te pięć tysięcy, bo jak wymieniałem te maszyny i testowałem, czy one działają na pewno, czy nie, no to, e, no to po prostu kasy po prostu zapomniałem sobie wyrównać taka jak była, więc to sobie wyrównam już poza odcinkiem. E, i tyle. Pięknie żeśmy tu zakończyli ten nasz rzepaczek na tym kawałku. Teraz piękna uprawa, będziemy mogli się bawić. Zobaczymy w ogóle. Z tego co sobie sprawdzałem, orka nie idzie tak źle. Naprawdę ten pług bierze szeroko, więc nie ma tragedii, jeżeli o to chodzi. Ale tak dziwnie on bierze. Jest też, będzie też szansa, że on też go zmieni jak najszybciej. Ale no to zobaczycie po prostu na odcinku. On tak bierze, bo bierze w sensie dwa metry, ale on nie bierze tak jak powinien brać skibami po prostu. Trochę z przodu bierze za dużo niż jak jest skiba. Z tyłu bierze, można powiedzieć, chyba trochę za mało, więc no tak jest różnie. trzy tony dwieście około, trzy tony sto dwadzieścia trzy dało nam z tego tutaj kawałka. Nie ma tragedii, nie ma szału, ale, ale po prostu już niech tak będzie. Zobaczymy. Myślę też, na pewno sobie tu kawałki połączę, także po prostu tu były dwa kawałki, te rzepaki se złączę oraz te jęczmienie se złączę, że nie było aż takich małych kawałków, bo aż takie małe kawałki, no to mnie tak e, średnio obchodzą. No i jak zrobimy kiszonkę, no to zaraz e, planuję zakupić już pierwsze krowy e, i zobaczyć, jak one będą sobie da-, e, tutaj nam jadły i tak dalej, i tak dalej. Wtedy też będzie trzeba kupić, myślę, że e, paszowóz od razu, bo wtedy będę miał siano z tej naszej tutaj łąki obok domu, kiszonka będzie, chyba jest jeszcze trawa potrzebna. Nie, chyba jest siano, słoma i kiszonka. Albo jeszcze trawa, kurde, nie pamiętam, czy trawa jest też jeszcze potrzebna, czy nie.
Napiszcie e, w komentarzach, czy jest po prostu potrzebna, czy nie jest. E, i tyle. Te odcinki również na tej serii będą podobnie jak na, star na Od Stara Wsi, jak nie będę miał o czym gadać albo coś, to po prostu będę wycinał takie momenty, e, albo żeby po prostu więcej zrobić na tych odcinkach e, i tyle, żeby one trwały te trzydzieści minut załóżmy, ale żeby były z jakimiś cięciami, żeby po prostu e, więcej coś e, zrobić. Dzisiaj sobie pojedziemy z tymi przyczepkami przy zetorku naszym, zobaczymy, bo one nie były chyba używane e, przy tym, przy, no co ja miałem mówić, no przy jęczmieniu, one chyba nie latały, tak mi się, w sensie były używane, no ale nie na odcinku, bo to pole, co wam pokazywałem, że jest stalerzowane, to tam był też również jęczmień, tylko że ja sobie ten jęczmień po prostu już skosiłem poza e, odcinkiem i tam już właśnie też bizon kosi, tylko stwierdziłem, że takie zakręcane pole, no to nie chcę go e, po prostu na słomę i tyle. I ta jeszcze pod górkę, więc stwierdziłem, że lepiej będzie tam dać e, nasieczkę. Mamy prawie zaraz pełny zbiornik, dziewięćdziesiąt sześć procent. E, głośniej dwójka i jazda. Jedziemy sobie. Tu też se przejadę chyba przez tą e, halę naszą. Pytaliście też, widziałem w komentarzach, że co to za hala e, i tak dalej. Ona jest wydana na Modhubie, więc sobie wejdźcie w shopy i ją na pewno e, tam e, znajdziecie. Dobra, lecimy sobie. Czemu ten traktor na, na takich obrotach tylko jedzie? Czy my nie mamy tutaj kabli podpiętych? Mamy. Więc nie wiem, o co chodzi. O, teraz już jedzie dobrze. Dobra, trójka, jazda. Jazda, rozpędzamy ten traktor. osiemdziesięciokonny z dwoma przyczepkami. On chyba osiemdziesiąt ma. Z tego, co mi się e, wydaje i pamiętam. Dobra, podjeżdżamy. I tyle. Naprawdę przyczepki mega fajne, no ale niestety nie do kiszonki. Hamulce to on akurat ma mega dobre. Dobra. A ja chyba sobie odznaczyłem tego moda na wysypywanie na i. Dobra, ściszymy dźwięki, bo tu jest akurat głośno. Czy tak odznaczyłem? Odznaczyłem, tak. To muszę go zaznaczyć, bo to było naprawdę mega, mega fajne. No i co, czekamy, aż się to wysypie. Nasypiemy trochę na tył, bo te przyczepy chyba pierwsze się powinno sypać na tył, więc nasypiemy więcej na tył. Yy, I tyle. Piękny rzepaczek. Zobaczymy w ogóle, jak tutaj są ceny, bo tego jeszcze nie sprawdzałem. Yy, pszenicę mamy, mamy tysiąc sto dwadzieścia jeden, tysiąc sto trzydzieści cztery i rzepak dwieście osiemdziesiąt jeden. Tu jest rzepak w styczniu, to też jest w styczniu, to też jest w styczniu. A tutaj są jeszcze nie, dobra. Możecie również dać mi y, znać, y, ile mniej więcej powinna krowa y, kosztować, żeby już ją sprzedawać.
Bo nigdy się w mięsne nie bawiłem, więc e, nie mam pojęcia, ile powinna kosztować. Bo no tak jak mówię, nie bawiłem się zawsze mleczne i tylko jedzenie i dostawały mleko i tyle. Dawały mleko i tyle. I mleko się sprzedawało po takiej cenie, jak tam jest. Ło, żem tu ominął tyle rzepaku, to ja nie domił. Yy, więc dlatego fajnie by było, jakby się ktoś wie, żeby po prostu napisał, a ile po prostu powinna krowa e, kosztować, czy tam ważyć, żeby można było ją za fajne e, pieniądze już e, sprzedać. Tu już zostały nam dwa przejazdy, odpinamy header e, i jedziemy na nasze pole numer cztery. Chyba se ten header teraz, albo nie, zawiozę se tym zetorem i tyle. Dobra, tak se teraz trzeba nakręcić. No i bizon, widzicie, skręt to ma dobry. Jak się majtnie dobrze, to i by wykręcił na raz. No ale już wolałem sobie teraz wycofać i tyle. Motowidła też pięknie, wszystko te ścinacze po bokach, co są, nie wiem jak to się fachowo nazywa, e, pięknie działają. I będzie po naszych koniec żniw, bo nie mam już in, nic innego do koszenia. Zostanie tylko akcja kukurydza, no i już możemy się w jakieś uprawę e, bawić. Będziemy sobie jechać do tej e, wap, nie wiem jak to się nazywa, po prostu po wapno sobie pojedziemy. Weźmiemy sobie, podepniemy, na początku masejkiem się przejedziemy tam, e, później se zetorkiem się też przejedziemy, zobaczyć, czy sobie obydwa traktory dają radę, czy którymś będziemy musieli się wyciągać. E, I tyle. Dobra, został nam malutki ostatni przejazd e, i mamy koniec tych dwóch pól. I z nich dwóch pól, no akurat pełna przyczepa prawie będzie, więc prawie siedem będzie jakieś pięć, będzie sześć i pół tony, prawie sześć trzysta, coś teraz jest sześć czterysta już, więc sześć i pół tony około będzie, więc nie ma tragedii, już z tych pól zarobimy około czternastu tysięcy, więc jest całkiem, całkiem ok. Teraz myślę, że jeszcze e, pierwsze jakieś takie inwestycje, no to żeby postawić gdzieś kurnik, no bo to też bym chciał. E, I tutaj na tej serii myślałem, że jeszcze jakieś, jakie zwierzęta będę miał, czy tu będę miał świnie, czy na tamtej serii będę miał jeszcze świnie, ale to muszę się e, zastanowić jeszcze, bo tam mam krowy i kury na razie, tu, ma, tu będę miał dopiero krowy. E, przemyślę to, bo jeszcze nie mam pojęcia, co by tutaj e, dać. Dobra, wjeżdżamy sobie tutaj pięknie, ładnie i e, wysypujemy. Dobra, żeby tutaj nam nie sypało tylko tam, gdzie nie ma sypać. Ciśniemy sobie, tak myślę, że tam koło tej czwórki było gdzie się rozłożyć, czy nie? Muszę zobaczyć, co czwórka jest tu.
E, dobra, już podjadę tym Zetorem i tyle. Najwyżej wytnę jazdę Zetora albo, albo czegoś. Tam myślę, że też bym w jeden zbiornik to zamknął, ale sobie po prostu podjedziemy, wysypiemy tam, zostawimy sobie tam Zetora, a masejkiem sobie pojedziemy e, i poprasujemy. Koguty można załączyć, światła można załączyć. Tu mam sarny uciekać. Tu jest akurat z każdej strony, co wyjeżdżam, oprócz tego pola sto sześćdziesiąt jeden, jest taki ciulowy wyjazd, bo nic nie widać, wam powiem. Teraz zobaczycie, chyba że w Bizonie akurat będzie widać. Tu, o, widzicie, przez tego krzaka, co tutaj jest, to ja tak wyjeżdżam, kurde, na czuja, akurat teraz nic nie jechało, ale ja tutaj normalnie prawie całą drogę zajmuję, więc trzeba e, uważać i trzeba po prostu e, zjeżdżać. Co to jest, do czego to jest klawisz? Co on robi? Nie wiem, co on robi, ale nie będę klikał, bo się zaraz coś rozpier... No, no, każdy wie, o co chodziło. Dobra, skręcamy sobie tutaj e, w lewo, żeby tylko tego znaku nie zagarnąć. Dobra. Udało się, but w podłogę e, i dojeżdżamy sobie. Widzicie, nie zamykałem naszego zbiornika, no bo bez sensu. Po co mam zamykać i otwierać go za pięćset metrów? O tyle myślę, że jest na to pole dalej. Więc tyle, no jakby tu udało się przejechać, no to bym przejechał z wózkiem, ale się niestety e, nie da. Dobra. Tu sobie zajeżdżamy. Dobra, pięknie pomiędzy takie dróżki, widzicie, gdzie ja bym tu miał się zmieścić wózkiem. A tak to sobie teraz wjedziemy, e, tu se cofniemy, on tu headerem podjedzie e, i sobie zabierzemy zetorem odjadę e, i tyle. Dobra. Pięknie. Dobra, ruszyliśmy, jazda. Jazdunia, nie wiem, czy ja ruch wyłączyłem, ale chyba nie, bo przed chwilą jak żem biegł, to że i to jechało coś. Więc akurat chyba nam się uda e, bez żadnych tutaj kolizji, bo za nami nic nie jedzie, przed nami e, też nic nie jedzie, więc fajnie. My se na spokojnie teraz skręcimy e, i pięknie, ładnie będzie. Idealnie akurat jeszcze o, wózek mamy z tej strony, gdzie powinien być, że więc se podjedziemy, weźmiemy e, i cofniemy po prostu. W sensie odjedziemy do przodu i tyle. I można wjeżdżać i kosić. Teraz czy ja by się tutaj e, złamię? Trzeba pomału na czwórkę zrzucić e, i pięknie wejdziemy. Jechaliśmy. Dobra. I piątka dalej jedziemy. Tu sobie teraz podjedziemy, zatrzymamy się. Tak idealnie. Dobra. Gdzie on ma tutaj to do... O, trochę do... przejechaliśmy. Dobra, teraz będzie idealnie.
Zobaczymy, jak tu będzie plonował rzepak, czy będzie ładnie, czy nieładnie. Dobra, ciśniemy se, dobra. I pięknie, dobra. Jazda. No pole też nie jest duże, nie jest jakieś mega małe, no ale zobaczymy, okaże się wszystko w praniu. Mamy w ogóle dwadzieścia dwie minuty e, odcinka, więc myślę, że z jakieś osiemnaście może jest, bo wytnę se tą jazdę zetorem, może wytnę, może nie. Pooglądam se, zobaczę, co bym wyciął, co bym nie wyciął, gdzie bezsensownie gadałem, a, a gdzie po prostu lepiej zostawić, żebyście posłuchali, o ile dotrwa, dotrwaliście już do tego momentu. Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzach, fajnie będzie e, hashtag rzepak, a wam przypnę serduszko w komentarzu. Będzie mi miło, jak e, dowiem się, że obejrzeliście do tego momentu. Czemu ja w ogóle czas mam na e, zero? Ja chcę na jeden. O. Bo ma czas normalnie lecieć na jeden, a nie na zero. E, no tutaj też widzicie osiemset kilo e, w jedną stronę, więc nie ma tragedii, ale nie ma e, tak cudownie jak na Odstarości, no bo tu wiadomo, tu wapna wymaga, wszystkiego wymaga, tu nie jest doprowadzone jeszcze to pole, tam już obornik dawaliśmy, a tutaj nie ma nic, e, więc e, tak to właśnie e, wygląda. Dobra, tu sobie teraz objedziemy, myślę, że ten, e, nie wiem jak to się mówi, po prostu ten zagajnik taki ala, to jest, żeby po prostu było tak e, dookoła objechany i później się nakręcimy i pojedziemy tak, żeby rurą być ustawieni. No bo tu zmieszczę bez problemu, gdyby to był jęczmień, to jeszcze mógłbym się zastanawiać, czy e, wszystko na pewno się zmieści, ale jak tu jest e, rzepak, no to bez e, żadnego e, problemu. Dobra, pięknie wjeżdżamy i se będzie tutaj skończony ten taki objazd przez zagajnik. Co jeszcze mogę powiedzieć, że myślę, że jeszcze jedna seria na kanale się pojawi. Kiedy to, tak jak mówiłem już na poprzednim odcinku, nie wiem, bo teraz chcę tych serii, żeby było troszeczkę więcej, zobaczymy. Ja ogólnie jestem osobą taką, że nie lubię mieć dużo serii, ze względu na to, że ja chcę mieć jedną, maksymalnie dwie takie serie, na których mi się chce grać samemu. Po prostu, że wejdę z chęcią poogarniać, yy, nagrać odcinek, pomyśleć, co by ciekawego zrobić, a nie na przymus. Więc dlatego ja nie lubię dużo serii. Na Odstarości bardzo lubię, tu na razie mi się też podoba, bo mi się podobają te maszyny. Zobaczymy, jak z-, zaczniemy tamtą serię następną, ale kiedy to nie wiem. Gospę mam zbudowaną e, już. Maszyny trzeba jeszcze tam ogarnąć, bo jeszcze nie mam pomysłu. Tam będą też maszyny. Tam, tak jak pisaliście, że fajnie było, jak były starsze. To dam e, jeszcze, tam będą może trochę starsze maszyny. E, zobaczymy, co tam wymyślę.
e, z pewną osobą, ale z kim to jeszcze wam e, nie powiem, z kim to będzie. Pewnie wiecie, z kim to będzie, no ale e, będę trzymał was e, do pierwszego odcinka, bo jeszcze nawet nie wiem, czy będzie u mnie, czy u tej właśnie osoby ten pierwszy odcinek, ale to jak już wszystko będzie e, ustalone, ustawione, e, nagrane, to wtedy na pewno wam wrzucę informację lub gdzieś w odcinku powiem po prostu, że ta seria wyruszy. W ogóle też trzeba nazwę na nią wymyślić, e, więc e, tak to właśnie e, wygląda. Dobra, pięknie opuszczamy. Teraz będzie przynajmniej tych serii trochę, więc e, tych odcinków będzie. Ogólnie mam nagrane dużo odcinków do przodu. Ten odcinek widzicie dwudziestego lipca, a ja mam ze Starowsi nagrane do dwudziestego trzeciego lipca. E, więc e, muszę nagrać sobie jeszcze jeden odcinek, dwa odcinki z tej serii, no żeby było porówno i później e, chciałbym po prostu dziennie nagrywać z jednej serii raz i, i jeden odcinek z jednej i o, odcinek z drugiej serii, e, żeby mieć po prostu taki dosyć duży zapas, bo teraz jeszcze no, za jakiś tydzień i trochę e, wyjeżdżam, więc będę musiał sobie ponagrywać na zapas, porobić miniaturki, powrzucać te filmy, żeby po prostu kanał nie stał przez dziesięć dni około pusty. Dlatego właśnie e, będzie trzeba e, to wszystko e, ogarnąć. Dobra, pięknie tutaj dokosimy. Mamy dwadzieścia sześć minut odcinka, e, którego ja nagrywam, tyle czasu mam, pokazuje mi. I teraz zostanie już mam taki mały tutaj kawałek e, i koniec żniw. Będzie trzeba sobie teraz podjechać, wysypać i wsiadać do Masseya i chociaż troszeczkę poprasować, żeby nie było aż tak nudno na tym odcinku, że muszę trochę więcej se prac ogarniać, trochę więcej pól jeszcze e, będzie trzeba podokupywać, więc e, tak to właśnie e, u mnie tutaj bywa, że trzeba troszeczkę więcej, że teraz, żeby było jakieś prace, żeby było coś jeszcze z, z, z jakimś ogarnianiem innym, w sensie, że na przykład orka, żeby była, żeby było jeszcze jakieś, nie wiem, siewy na innym polu, żeby było jeszcze jakieś kultywatorowanie, żeby było kilka prac, bo tak zbytnio to ja mam na przykład dwie prace i później mam krótki tytuł i nie ma nic ciekawego w tym tytule, więc dlatego właśnie e, muszę trochę więcej wymyślać. trzy tony siedemset nie jest tragicznie z tego pola, w miarę ok, więc e, my sobie to zostawiamy e, i sobie ciśniemy do, na, po naszego zetorka, który sobie stoi o właśnie tutaj. Zobaczymy, czy on w ogóle e, pod górkę podjedzie.
Dobra, zapiął i poszedł. Zobaczymy, czy pójdzie. Na razie pójdzie, na razie idzie, damy sobie dźwięki głośniej. Gdzie to jest tu? Dobra. I trójka pod tą górkę, żeby go rozpędził. Rozpędzamy się, bo jak na modzie na zakopywanie byłem, to nawet z jedną pełną ruszyć praktycznie nie chciał. W sensie, no z jedną ruszyć ruszył. Chwilę mu to zajęło, z dwoma to się zakopałem, a pod górkę to nie wspomnę nawet z jedną, co się działo. Więc dlatego właśnie e, nie ma tu modu na zakopywanie. A fajnie by było, bo ciekawie ten traktor się zachowuje e, pod tym właśnie modem. Dobra, tutaj nic nie jedzie, kurde, na jedynkę trzeba zbić. Dobra, chyba nic nie jedzie, co najgorsze, chyba traktor najmniej w nim widzę. Dobra, pomału coś, coś tu się wydarzyło, że tych aut tak mało jedzie, że ja mam akurat takiego farta, że akurat w tym czasie, kiedy ja jadę, to nic nie jedzie. Nie wiem, co tu jest, nie halo. To nie ten zjazd, zjazd jest tutaj. Światło w ogóle nie włączyłem. Dobra, tu jest pięćdziesiąt na godzinę, a my tu tylko traktorami jedziemy czterdzieści trzy, więc na szczęście e, nigdzie nas fotoradar e, nie złapie, bo na tej mapie jest akurat e, fotoradar. Dobra, rozpędzaj i piątka jeszcze się zarzuci. Dobra, tu skręcamy, teraz światła można wyłączyć. Pomału sobie na dwójkę zrzucimy. Dobra, jazda. I jedziemy sobie dalej. I będzie wszystko tutaj ogarnięte. Dobra, podjeżdżamy. E, I to niech wysypie sobie jedną przyczepę, druga się będzie sypała, a my se już e, pojedziemy e, prasować. Dobra, pełna ta przyczepa już jest nasypana. E, I tyle, niech tamta się sypie. E, a my sobie e, ciśniemy e, poprasować trochę. Dobra, pięknie wsiadamy sobie do naszej, do naszego tutaj e, masejka, odpinamy sobie e, tą, tutaj dajemy dwa B e, i prasa nasza stoi w garażu tutaj, więc trzeba tutaj e, zajechać. Dobra, teraz trzeba zajechać w miejsce tutaj e, bizona. Dobra, i cofamy i tu na trójkę sobie zrzucimy i pięknie, ładnie cofniemy. Dobra. W ogóle nawet nie wiem, ile to ton ma. E, ile ta prasa mieści tych e, ton. I na C se wrzucimy. Może powinienem to robić innym e, zetorkiem, ale jak już zetorek tam pojechał. No i widzimy się już po krótkim cięciu. Musiałem sobie ogarnąć tutaj sznurek, bo zapomniałem, że w tej prasie muszę mieć sznurek. Więc e, dlatego właśnie było cięcie. E, my sobie ustawiamy tutaj Z, automatyczny wyrzut, dajemy sobie B trzy i jedziemy. Tak sobie, kurde, on tu takie dwa przejazdy. Dobra, jadę po tym grubszym i tyle. No, ona ma chyba około sześć albo pięć ton, coś takiego ta prasa. E, teraz już tak widzę, mniej więcej. Dobra, trochę do przodu jeszcze zagarnij, kurna.
Niech już tak będzie. Może tu akurat się dobierze do, do pełnego. A może je, nie. Zobaczymy. O kurde, walnął. No nie weźmie, no kurde. To trzeba dopełnić. Dobra, pięć ton ona ma. Tego co widzę tu. Wys- wyładujesz? Wyładowała, dobra, ale szybko, rany boskie. Spokojnie. Dobra. No nie ten bieg, dobra, jazda dalej. A się zdenerwowałem, bo włączam ją i coś mi wyskakuje i próbuję ją napełnić, jeszcze mi nie działało, jeszcze nie to kupiłem, więc no ciekawie było. No ale dobra, już nieważne, prasujemy se dalej. Mi pokazuje trzydzieści cztery minuty, więc sprasujemy to jedno pole e, i będziemy sobie e, kończyć, bo nie chcę tak e, mega długiego odcinka robić, bo też dużo nie mam wycinania, więc dlatego właśnie e, e, nie chcę tak długo e, robić odcinka. Tu dwie belki nam wyjdą z tego kawałka, no ale one są pięciotonowe, e, no to e, przez to w sumie. Dobra, wyładowuj tą belkę. I sobie od razu trzeba ruszać, bo ona tak dziwnie ta prasa robi, no ale jak, jak robi, tak robi. Ile ona w ogóle pójdzie? O, ale szybko, dobra, jedźmy na tej trójce te dziewiętnaście e, i tyle. Dobra, pięknie będzie całe zebrane e, i będzie można się z wami pożegnać i tyle. Tu jeszcze zbiorę ten poprzeczniak e, i tyle, dobra. Gasimy. E, I co widzowie, ja wam pięknie dziękuję. Mam nadzieję, że taki odcineczek e, wam się spodobał, że zostawiliście tu z pięćdziesiąt łapeczek. E, zapraszam was na kolejne odcinki z tej serii, jak i z serii Od Starości do Nowości. E, mam nadzieję, że oglądacie jak jedną, tak i drugą, śledzicie. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!